Się, dotarła do nas w ostatniej chwili. Annick Le Guérer jest kuratorem ze strony francuskiej wystawy.
Bonjour à tous. Bonjour à tous et merci de votre invitation. Je suis ravie de participer à l'élaboration de cette très belle exposition. Donc, je vais vous présenter le thème Le parfum, un code invisible.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. Dziękuję za zaproszenie mnie na otwarcie tej wystawy. Proszę pozwolić, że wprowadzę Państwa w temat zapachu jako niewidzialnego kodu.
Si le parfum qui traverse le temps continue de nous fasciner, malgré l'abondance des parfums qui sont lancés chaque année, plus de 1200 parfums sont lancés chaque année, et si malgré tout le parfum continue de nous fasciner, c'est parce qu'il a joué et joue encore dans nos sociétés un rôle considérable. Et le naturaliste latin Pline l'Ancien disait que le parfum était le luxe le plus inutile de tous, mais ce n'est pas vrai parce que, comme vous pourrez le voir, le parfum reflète les problèmes, les évolutions des sociétés.
Perfumy, zapachy są czymś, co ciągle nas fascynuje, co stale fascynuje, bez przerwy fascynuje ludzkość. I dzieje się tak pomimo faktu, że co roku ponad 1200 nowych zapachów pojawia się na rynku. Dzieje się tak dlatego, że zapach, wbrew temu, co powiedział Pliniusz Starszy, nie jest luksusem najmniej potrzebnym ze wszystkich. Wcale tak nie jest. Wręcz przeciwnie, zapach odzwierciedla zarówno problemy, jak i zmiany społeczeństw.
Ainsi, dans l'Égypte pharaonique, le parfum joue un rôle considérable. Il est Profondément lié à la vie religieuse et sociale. Et pour les Égyptiens, le parfum est la sueur des dieux, il est d'essence divine. Et on voit très bien que dans les rituels d'embaumement, le parfum est très présent, parce qu'après que le mort ait été rempli de cannelle et de myrrhe et enveloppé de bandelettes odorantes, les prêtres disent aux défunts que le parfum des dieux pénètre dans son corps, fortifie son esprit, rassemble ses chairs et font de lui un parfumé, un dieu. Et c'est pour cette raison que les Égyptiens craignaient de voyager dans des pays où il n'y avait pas de rituel d'embaumement parce qu'ils pensaient ne pas pouvoir accéder, s'ils n'étaient pas embaumés, à la vie éternelle. On m'entend mal là.
Więc już w starożytnym Egipcie zapachy odgrywały bardzo ważną rolę w życiu społecznym i religijnym. Egipcjanie uważali, że zapach jest jakby boską esencją i zabieg mumifikacji służył, był jakby przenikaniem przez Boga, czyli zmarłego krępowano bandażami nasyconymi drogocennymi zapachami. Uważano, że w ten sposób boska esencja przenika to ciało, zbiera jakby na powrót członki. Także człowiek uperfumowany stawał się Bogiem. Zresztą dlatego starożytni Egipcjanie obawiali się podróżowania, bo bali się, że jeśli oddalą się od swojego kraju, nie będą mogli zostać zmumifikowani, czy nie będą mieli dostępu do życia wiecznego.
Vous verrez dans cette exposition plusieurs parfums historiques qui reflètent l'esprit de leur temps. Mais je n'ai pas le temps de vous parler de tous, parce qu'on me dit que beaucoup de gens doivent parler. Donc je vais vous parler d'un parfum qui servait à parfumer les gants parfumés. Et ces gants parfumés, ils ne sont pas apparus comme ça par hasard. Ils sont apparus à la Renaissance lorsque l'Europe était parcourue d'épidémies et qu'on avait très très peur de la peste. Et pour éviter le contact avec les autres, un contact mortifère, on mettait des gants parfumés. Et dans ces gants, on pouvait aussi cacher des poisons grâce à certains produits comme la civette, qui sent très très fort.
Et Catherine de Médicis était venue en France avec son parfumeur René le Florentin, qui a été arrêté parce qu'il fabriquait des gants empoisonnés. Je vais vous parler après d'un autre parfum.
Mogłabym długo mówić o historycznych zapachach. Niestety nie zdążę omówić wszystkich. Słyszę, że tutaj czasu jest mało. Chciałabym wspomnieć tylko o perfumowanych rękawiczkach, które pojawiły się w Europie w epoce renesansu, w czasach, kiedy szalała dżuma. Ludzie zaczęli zakładać rękawiczki po to, żeby bronić się przed zabójczym kontaktem z innymi. Te rękawiczki nasycano zapachami. Jak się okazało, również czasami mocny zapach, na przykład zapach cybetu, ukrywał truciznę. Tak na przykład nadworny perfumiarz Katarzyny Medycejskiej, która przybyła do Francji, został właśnie oskarżony o trucicielstwo.
Alors, je n'ai pas le temps de vous parler de tous les parfums, mais je vous dirais vraiment que les parfums sont le reflet des sociétés qui les produisent. Des parfums comme opium, hashish, kif sont apparus au moment où la montée de la drogue devenait plus importante.
Także chciałabym podkreślić to, w jak wielkim stopniu zapachy, perfumy są odzwierciedleniem danej epoki. Perfumy takie o nazwach takich jak opium, haszysz czy kif, a kif to mieszanka haszyszu z, brakuje mi słowa taba, czyli co palimy w papierosach, z tytoniem. Powstały w momencie, kiedy niesamowicie rozpowszechniło się użycie narkotyków.
Et la vogue, la mode des parfums sucrés est apparue ces dernières années dans un contexte de crise économique. Et les femmes aiment ces parfums sucrés parce que ça leur rappelle des odeurs qu'elles ont connues dans leur enfance, des odeurs de fruits rouges, des odeurs de bonbons. Et ces odeurs sont rassurantes. Et ces parfums sucrés sont apparus dans un contexte de crise économique. Aujourd'hui, on voit apparaître des parfums avec des noms religieux. Il y a un retour du religieux avec parfum de sainteté, liturgie des heures, aux démissions. Et on voit encore aujourd'hui réapparaître des parfums orientaux qui incluent du oud, une matière qui a des très fortes notes animales. Et ça annonce des parfums très charnels. Je vous remercie de votre attention et je vous souhaite une belle visite.
Proszę pozwolić, że jeszcze przetłumaczę.
Te słowa poświęcone najnowszym zapachom, najmodniejszym. Otóż w ostatnich latach niezwykle modne są zapachy słodkie, a ta moda pojawiła się w dobie kryzysu. I znowu odzwierciedla to zjawisko społeczne. Kobiety lubią te słodkie zapachy czerwonych owoców, cukierków, bo są czymś miłym, przyjemnym, odsyłają do dzieciństwa, jakoś dodają otuchy. A już najnowsza moda to moda na perfumy, na zapachy o nazwach i o charakterze religijnym. Niektóre, na przykład Parfum des Heures, jeśli dobrze zapamiętałam, to znaczy godzinki. Niektóre nazwy odsyłają do krzyża. Jest Parfum de Sainteté, czyli Odore Sanctitatis, zapach świętości. Jeszcze wśród tych najnowszych mód jest wykorzystanie orientalnego, niezwykle cielesnego i mocnego zapachu, jakim jest ud. Dziękuję Państwu i życzę udanego.